Ponownie na konferencji prasowej, nie dlatego, że się pcham do mediów, tylko ostatnie wydarzenia na sesji i, i komisjach niestety motywują mnie do tego, żeby zabrać głos yy, publicznie, żeby ludzie to jednak usłyszeli. Sami Państwo żeście widzieli, widzieli yy, podczas mojego wystąpienia, gdzie reprezentowałem yy, grupę mieszkańców, debata była, toczyła się yy, na temat raportu yy, o stanie miasta. Non stop yy, miałem przerywane, wybijane z wątku, dlatego po, yy, uważam, że powinienem zwołać, yy, powiedzieć, mieć swobodę wypowiedzi. Proszę Państwa, co mnie w tym wszystkim bulwersuje? A, jeszcze dodam tylko tyle, że ta konferencja jest wstępem do oficjalnego, taką zapowiedzią listu otwartego do burmistrza miasta Augustowa. List będzie skierowany też i do władz innych, co się dzieje w Augustowie. Stop szastaniu już publicznymi pieniędzmi i regularnej dewastacji miejskiej przestrzeni publicznej. Proszę Państwa, spotykamy się nieprzypadkowo w tym miejscu, bo w, w, w tyle mamy plażę przy Postiwie. Kiedy przed dojściem do władzy naszego miasta stał tutaj budynek, e, oczywiście z czasów P R L-u, wykorzystany, nie tęsknię za nim, ale jednak e, władze postanowiły to zburzyć, nie mając żadnej koncepcji co w zamian. Przyniosło to straty dla budżetu na dzień dzisiaj, do, na dzień dzisiejszy, dzisiejszy około trzydzieści, trzysta tysięcy złotych. Tak zwana pomoc przedsiębiorcom. To był poruszany też temat na ostatniej sesji w postaci obniżenia podatku od środków, e, od środków transportu. Oczywiście nie jestem przeciwny, jestem za tym, żeby naprawdę dotyczyło to wszystkich niemalże ta pomoc przedsiębiorcom, jednak tylko na razie sprowadza się tylko i wyłącznie do tego. Obniżenie tego podatku przyniosło straty dla miasta w wysokości około osiemset tysięcy złotych do tej pory. Dlaczego? Dlatego, że wprowadzono je na hurra, bez przygotowania. Gdyby była zrobiona jakaś akcja marketingowa, że to może by to przyciągnęło rzeszę i przedsiębiorców i zastępca Sieczkowskiego otrąbił sukces w postaci większej ilości zarejestrowanych samochodów. Ale czy w tym wszystkim o to chodziło i nadmienię, że jest to jedyna pomoc faktyczna przedsiębiorcom. Ale czy na takie efekty liczyliśmy w mieście uzdrowiskowym? Wiadomo, więcej wzrost rejestrowanych samochodów, przybywa samochodów, zatrucie powietrza i tak dalej. Następny sukces według pana Sieczkowskiego.
Sprzedaż działki w augustowskiej strefie gospodarczej po cenie około trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć złotych zaprzyjaźnionemu radnemu. Podczas gdy sześć siedem lat wstecz sprzedawano te działki po czterdzieści pięć złotych. Pytam więc, czy to jest sukces miasta, czy tego przedsiębiorcy. Prawdą jest, że pan Sieczko, zastępca Sieczkowski jest osobą merytoryczną, w końcu był skarbnikiem, sprytnie manipuluje liczbami i każdą porażkę przedstawia jak sukces. Dzielnie wtórują mu radni klake-, klakierzy, ignorując wszelkie rozsądne wnioski opozycji. Jak to mówi radny, że rozumie doskonale ich e, frustrację. Oczywiście pan ten nie zna słowa determinacja. I moja konferencja jest też już e, po prostu efektem determinacji. Blisko osiem lat rządów naszego miasta i szkody nieodwracalne na długie lata. Nic nie może przyciągnąć turysty, więc wymyślono, co tam ponad sto lat, wymyślono, że miasto z ponad stuletnią tradycją turystyczną teraz zrobimy rewolucję i zrobimy miastem przemysłowym. Dla przykładu Polanica Zdrój, miasto uzdrowiskowe. Liczba mieszkańców nieco ponad sześć tysięcy, czyli około dwadzieścia procent tego, co zgodnie ze, z Urzędem Statystycznym mieszka w Augustowie. Budżet tego miasta osiemdziesiąt milionów, czyli tylko o czterdzieści procent mniejszy. Zajęła pierwsze miejsce w rankingu finansowym samorządu terytorialnego miast w Polsce i dalej się rozwija w oparciu o środki zewnętrzne i fundusze własne. Tylko pozazdrościć takiego budżetu i y, takich gospodarzy. Szanuję ludzi, o, obojętnie skąd by oni nie przybyli do Augustowa, ale mądrych, a nie hipokrytów i kłamców. Zastępca Sieczkowski zarzucił radnej Piaseckiej i klubowi K O, że chcą, aby mieszkańcy płacili y, stawkę wysokości, opłaty adiacenckiej w wysokości y, pięćdziesiąt procent. Zwykłe, perfidne, wręcz chamskie kłamstwo. Otóż nikt z klubu, obecnego klubu koalicji nie zasiadał w Radzie, jak nasze miasto uchwaliło pięćdziesięcioprocentową stawkę. W dwa tysiące piętnastym roku od razu mówiłem o tym publicznie, że to rozbój w biały dzień. Wszelkie poprawki okazały się bezprawne, o, o czym orzekł Naczelny Sąd Administracyjny. Zastępca Sieczkowski zapomniał, że to na wniosek radnej Piaseckiej w imieniu klubu K O zmieniono stawkę na jeden procent. No cóż, widać, skleroza nie, nie zna barier wiekowych. A poza tym wniosek dotyczył zawiadomienia o niewykonywaniu uchwał przez burmistrza Rady Miasta, a nie wysokości i, i pobożnych życzeń radnych. Podobna niesprawa ma się z ankietą w sprawie parkomatów na ulicy, na ulicy Rybackiej. To uchwała Rady wyznacza, wyznaczyła to strefę. W czerwcu ubiegłego roku zastępcą, zastępca Chodkiewicz zapewniał mnie, że sprawa będzie załatwiona w ciągu dwóch miesięcy. Zaznaczam, w ubiegłym roku. A dziś puszcza się ankietę, czy na pewno mają tam stać, czy na pewno mają tam stać. Wynik łatwo przewidzieć, zapewne ich nie będzie w ramach pomocy tak zwanym przedsiębiorcom. Za to na wyłą- za wyłączenie, na wyłączony w sezonie rokrocznie tak zwanej stumetrówie stoją te parkomaty. Tylko pytam, kogo oni mają kasować? No wiadomo, tylko i wyłącznie mieszkańców, bo w tym momencie turyści z tego nie korzystają. Dopytywałem bur- burmistrza o projekt kładki nad Nettą. Co będzie, jeśli u, y, nie uzyska jakiejś zgody? Poinformował, że nie otrzyma projektant za to zapłaty. Chodzi o milion złotych. Mam nadzieję, że radnym zostanie udostępniona e, umowa zawarta z projektantem, bo jakoś nie chce mi się wierzyć, że opracuje e, projekt, który nie będzie mógł być zrealizowany i nie otrzyma za to zapłaty chociażby częściowej. Bardzo w to osobiście wątpię. Od miesięcy dopytuję się też o faktyczną liczbę mieszkańców, co bardzo prosto można zobaczyć na podstawie umów śmieciowych. To by, to by pokazało, jak faktycznie rozwija się nasze miasto. Ale lepiej zwalić na COVID, jak to wyjaśniał pan Sieczkowski, wzrosła śmiertelność przez to i, i przez to nas ubywa. Takie trochę śmieszne. Jeszcze sprawa przetargu na dzierżawy miejsc na rynku Zygmunta Augusta. Też e, zakres zastępcy e, Sieczkowskiego. Dziś nie ma z tego tytułu wpływu do budżetu. Szkoda, że zapomniano, jak wyrzucano pana Sokołowskiego. Wszyscy Państwo, jest tajemnicą Poliszynela, że nie pałamy do siebie sympatią, co nie znaczy, że był to błąd ewidentny, wyrzucenie tego pana. I wyrzucono go tylko i wyłącznie za kolor samochodzika, który się komuś nie spodobał. Działania naszego miasta, nie wiem, czy dzisiaj, widząc jak rozwija się, czy nie rozszerzyłby swojej działalności na przykład o gastronomię na rynku Zygmunta. Chodzi też o zmianę wizerunku, że tak powiem, rynku Zygmunta. Proszę Państwa, ławeczki naprawdę bardzo piękne, czas było je zmienić, warto, wszystko idzie do przodu, kosze też na śmiecie, natomiast zamknęło to całkowicie teren. To już wszyscy o tym mówią, całe miasto, ale no niestety nasze miasto tego nie słyszy. Po drugie, jakim kosztem? Proszę Państwa, posadzenie jednego drzewa kosztowało ponad trzydzieści tysięcy złotych, bo to by musiała być odpowiednia technologia i z tego, co się orientuję, to jedna jedyna firma z Gdańska na naszym terenie tutaj operuje, więc wcale się nie dziwię, gdzieś tam z Trójmiasta w każdym bądź razie. Natomiast jedna sadzonka Lipy, powiedzmy trzy czteroletniej, kosztuje trzydzieści złotych. Nie trzydzieści tysięcy, tylko trzydzieści złotych. Jak się rozwijają lipy, jak dają cień, jak szybko rosną, to Państwo doskonale pamiętacie, co, jak to było na Wojska Polskiego. Jesienią były golone, że tak powiem, na goło, a już w maju były pięknie zarośnięte listy. To daję taki przykład, nie? Również temat rewitalizacji, który był po rewitalizacji osiedla przy lesie, tak zwanego Kaczego Dołka. Mówiłem o tym na sesji, jednak to grochem o ścianę, nikt do nikogo nie dociera. Najbardziej co mnie śmieszy, zresztą na chrzcinach spotkałem kolegę, który żyje na stałe, mieszka w Stanach, obecnie rok przebywa tutaj, opiekując się mamą i też łapie się za głowę, co tam ma być robione, gdzie ma być posadzone sto drzew, chyba na dachach tych bloków, bo my naprawdę przechodzimy, przechodziliśmy przez ulicę i byliśmy w lesie, więc sadzenie, chyba że na nowo nasze miasto planuje zalesianie lasów. Natomiast pomijam to, że miało to być robione z tych tak zwanych funduszy norweskich. Pan burmistrz nawet udał się do Norwegii, żeby, nie wiem jaki był cel tej wizyty, a teraz okazuje się, że to ma podnieść atrakcyjność gminy uzdrowiskowej miasta Augustów. Wszyscy związani z uzdrowiskiem się temu dziwią. I na koniec, w czasie kampanii wyborczej, w przypływie szczerości, podczas jednego spotkania, mogę powiedzieć, że było, miało to miejsce w cechu, niestety mediów tam nie było, więc tego nie potwierdzę. Pan burmistrz chciał się pokazać, jakie swoje i przedstawił swoją wizję, a mianowicie, że będzie robił to, co robił, ale za dużo nie zrobi, bo swoje lata ma i czas już pojeździć, odpocząć, pozwiedzać. I myślę, że tą wizję to on skrzętnie realizuje. Szkoda, że za nasze publiczne pieniądze. Jak był zaangażowany w swoje, w swoją kampanię wyborczą, finansowo, proszę bardzo, dane są dostępne w, w sprawozdaniu finansowym klubów wyborczych. Włożył aż na swoją kampanię pięć tysięcy złotych. Za to jeden z przedsiębiorców tylko trzydzieści, więc wiadomo, czy, czyje interesy ma reprezentować. Do tego twierdzi, że całkowicie ufa panu Sieczkowskiemu. To widać, jak nawet imprezy cateringowe, koncerny obsługują firmy Suwałk. Być może za nasze pieniądze pan Sieczkowski ściąga ludzi z Suwałk, dlatego że szykuje sobie nową kampanię wyborczą startu na prezydenta Suwałk. Nie miałbym nic przeciwko, niech, ale życzę mu powodzenia. To tyle i chyba że Państwo macie jakieś pytania, jeżeli...